Siema, z tej strony Matii. Ogólnie mówiąc, dlaczego jest czarny ekran, jest tylko moja twarz, to mogę powiedzieć, że no tak naprawdę muszę odejść teraz z tego kanału. No jest ciężko z moim komputerem. Próbo- nawet nie mogę od- wam nagrać tak jakby, że jak biegam na jakimś serwerze, bo chciałem z MineStara, żeby po prostu pokazać klimat, jaki w ogóle powstał ten kanał, tak szczerze, bo tam nagrywałem wcześniej, ale jak wiecie, to chyba logiczne, że zacząłem się wybijać trochę lepiej i lepsze mieć zasięgi poprzez MineStara, ale no cóż, no mój komputer na to nawet nie da rady, żeby nagrać dwuminutowego lub nie wiem ile to zajmie, ale zgaduję z trzy minuty maksymalnie film. Ogólnie mówiąc, jak wiecie, jak dużo osób y, może widzieć, próbowałem odpalać live'y, ale się nie daje. Nie działa dosłownie mi komputer. Tak naprawdę nie. Był już dwa razy informatyka, pierwsza karta graficzna, później właśnie wyłącza mi się monitor, myszka i klawiatura, zasilacz był wymieniany. Jak usłyszałem, co może być to jeszcze powodem, to szczerze, no nie mam many do tego, żeby to po prostu zrobić. I no nie wymienię tego i nie naprawię tego. No i co ja tu mogę powiedzieć? Dziękuję wszystkim, co byli przez ten czas, bo jakoś nie widzę teraz, żeby no po prostu naprawić ten komputer, bo nawet nie mam z czego <laughs> tego naprawić, to no co ja mogę po prostu powiedzieć, bo trochę mówiąc, że jeszcze po pierwsze by musiał być u, w końcu u porządnego informatyka, który y, by mógł mi w końcu pomóc z tym problemem i na tą chwilę próbuję to załatwić i może będzie, ale wolę już nagrać taki filmik, bo no jak wiecie, już przez trochę czasu ich nie było odcinków, były zapowiedzi, zapowiedź, ale no po prostu mój komputer nie daje rady, a zrobienie nie filmu takiego, który chciałem i zmontowanego filmu i zrenderować go, to mój komputer mówi, że szybciej skoczy przez okno niż to zrobi. To i tak to wygląda po prostu. Mikrofon też jest jakości tragicznej, bo były tyle restartów wszystkiego tego komputera, że mi się nawet nie chce próbować tego ustawiać. To może być przetłumiony, nie wiem, jak w mikrofalówce bym gadał, ale mi się nie chce dosłownie nic z tym komputerem teraz robić. Nie wiem, tak naprawdę <laughs> nawet go nie dotykam, jedynie odpalam sobie YouTube'a na tym komputerze, bo to jedyne, co mogę robić. No i co? Mnie to po prostu smuci, że przez takie coś <laughs> muszę skończyć teraz z nagrywaniem. Wolę wam to powiedzieć poprzez filmik, bo wiem, że do większej ilości to osób dojdzie niż przez jakieś napisanie na Discordzie lub na społeczności. No, kończę z YouTube'em, wolę nagrać do tego film.
No i co? Dziękuję wam wszystkim, co, co po prostu budowali na tą chwilę ten kanał. Jak naprawię ten komputer, to wtedy lecimy z, nie wiem, pięćdziesięciu razy większą siłą do nagrywania i do montowania w końcu tych filmy, filmu, filmów. Sorry, że mogą być czasem odgłosy, ale no mam mikrofon obok siebie, dosłownie mogę szybciutko pokazać. Tu jest mikrofon. Przepraszam po prostu, <laughs> że takie coś jest, ale dosłownie nie chce mi się tego robić. Dobra. No i co? Żegnamy się na tą chwilę. Może z dwa tygodnie. Zobaczymy, jak wyjdzie to u, u informatyka, jak w ogóle będę miał z nim kontakt. Będę wam dawał takie aktualne info, co się dzieje z komputerem i no i kiedy będę mógł tak naprawdę w końcu odpalić tego live'a i <laughs> nie mieć za sobą dosłownie czegoś takiego, że mi zaraz wyłączy, bo przed chwilą próbowałem odpalić live'a, osoby tam yy, wiedzą o tym, że próbowałem, ale jak widzicie wywaliło. No cóż, jeszcze raz dziękuję wszystko, co zbudowaliśmy na tą chwilę i mam nadzieję, że no będziecie sprawdzali społeczności na moim kanale i na Discordzie, bo będę tam dawał info, żeby każdy o tym po prostu sprawdzał. Od razu mówię, bo dużo osób mi znowu powie, że kończę z YouTube'em i że później znowu wrócę. Teraz powiem tak, że na, to, na teraz kończę, ale jak informatyk mi naprawi komputer, to wrócę. Chciałem to powiedzieć, już pięć minut filmu, przepraszam bardzo was widzowie, <laughs> ale no chcę wszystkie takie tematy, żeby później nie było, że wrócę, nie wiem, na przykład za tydzień i wy mi coś powiecie. Po prostu to jest wina komputera, ja nie chcę kończyć z tym, a muszę. To jak na tydzień nie będę nagrywał filmów, nie będę nagrywał live'ów i później po tygodniu wrócę, bo mi się to mi naprawią, no to po prostu wiecie. No wiecie, o co wszystkim chodzi. Na tą chwilę tak jakby zatrzymujemy się, ale później wracamy, wracamy. No i co? Możecie zostawić lajka, żeby mnie pocieszyć po prostu, bo mam załamanie psychiczne chyba już pięćdziesiąty raz przez ten komputer. Trochę mnie to już dosłownie, czasem myślę, żeby dosłownie wywalić ten komputer przez okno i jeszcze dobić go, zejść na dół i go dobić, ale no cóż, to jest i tak mój komputer, to muszę go mieć i niech go mi naprawi jak najszybciej się da. Siemano.